Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax. Bardzo dawno mnie nie było, bardzo dawno nie nagrywałem, bardzo dawno nie streamowałem. Z tego, co sprawdzałem, to ostatnio miesiąc temu praktycznie. Spowodowane to było w większości, w dużej mierze, no, bardzo przykrą sytuacją, która się wydarzyła w mojej rodzinie i nie chcę o tym gadać, nie chcę was z tym zamęczać jakoś, ani jakoś, nie wiem, wylewny być za bardzo, ale po prostu potrzebowałem pewnego czasu, żeby sobie po prostu odciąć się od internetów i wszystkiego i się tak trochę wyciszyć. Tak więc troszeczkę prywaty w tym na początku tego filmu. Co dalej, co robiłem i tak dalej w tym okresie, to wam powiem pod koniec tego filmu, żeby was nie zanudzać. Tymczasem, moi drodzy, musicie mi wybaczyć, ale ten film będzie w formie takiego <laughs> właśnie gameplayu z pogadanką. Łatwiej mi tak się mówi po prostu teraz, a dawno nie nagrywałem i też nie za bardzo mam taki vibe takiego energicznego opowiadania o tym, więc postanowiłem, że se po prostu pobiegamy po mapie, porobię sobie jakieś aktywności <coughs> i sobie po prostu, o proszę, na nowym obszarze mamy aktywność i sobie po prostu pogadamy o tym, co wczoraj się wydarzyło na Campfire Chacie, o nowym sezonie i ogólnie o tym, co się w grach zadziało ostatnimi czasy, moi drodzy. Wczoraj był ten Campfire Chat. No niestety miałem drugą zmianę popołudniową, tak więc no nie streamowałem jej dla was, a też nie wiedziałem, czy dam radę streamować na takiej zasadzie, wiecie, czy mam na to głowę jeszcze już gotową. A też postanowiłem, jak zresztą wiecie, też ostatnio nie brać już urlopów, kurwa, na te Campfire Chaty, bo wiecie, jak z nimi jest, wiecie, jak z nimi było i całe szczęście, bo też się okazał jedną wielką po części powtórką też z tego, co było ostatnio. I też ja wam tego powtarzać nie będę. Czekajcie, jeszcze troszeczkę ściszę. Ja wam tego powtarzać też nie będę. Wszyscy wiemy już, ci, którzy są zainteresowani, wiedzą już, że mamy dostać nową drabinkę bossów, troszeczkę zreworkowaną, mamy dostać trudniejszą grę ogólnie, mamy dostać też nowe aktywności, które są związane z mocami bossów i te moce bossów właśnie też mamy dostać. Ja jestem, wiecie co, po tym jak ja się tak bardzo odciąłem troszeczkę od internetu na ten miesiąc i wyciszyłem, to powiem wam, że troszeczkę Zeszło ze mnie jakieś oczekiwania, jeżeli chodzi o tą produkcję. Mam nadzieję, że wrócę do siebie też troszeczkę, ale powiem wam, że dzisiaj sobie tak grałem, żeby zobaczyć, jak w ogóle się klika, czy dam radę klikać i opowiadać wam o tym, co tam było na tym Campfire Chacie i kurczę, <laughs> nie wiem, coś w tej gierce jest takiego, że jak się odpali raz na jakiś czas, to ona naprawdę sprawia przyjemność. Naprawdę ten kombat sprawia przyjemność. Oczywiście mankamentów jest strasznie dużo i one wychodzą po jakimś czasie, ale no nie wiem, przynajmniej na ten moment jest bardzo przyjemnie. Z tych rzeczy, których nie było na PTR-ze i które oni zapowiedzieli z takich nowych zmian, najważniejsze jest... Najważniejsze. Generalnie dla mnie najważniejsze jest to, że zmienili te poziomy trudności znowu. Bo tamte okazały się za trudne. No ja kurwa nie wiem, tak szczerze mówiąc, o tych za trudnych poziomach trudności, bo one dla mnie to trudne wcale nie były. Trzeba było troszeczkę dłużej siedzieć po prostu, dłużej przyszlifować build, żeby coś tam zrobić. I to wynikało z bodajże tygodnia czy 2 tygodni testów. A i tak ci najlepsi gracze i ci streamerzy, którzy grali, no i tak to wszystko osiągnęli w tym okresie. A ja tylko dodam, że na normalnym serwerze będzie w teorii powinno być łatwiej. No ale jednak oni mimo wszystko troszeczkę to znerfili. Na takiej zasadzie, że teraz będzie jednak troszeczkę łatwiej. Ale obiecują, że nie będzie tak łatwo jak było, że będzie jednak to stanowiło challenge. No, jak wyjdzie, zobaczymy. Wydaje mi się, że <laughs> to tak jak mówiłem wcześniej, dla kogo była ta zmiana? Dla tych, którzy do gry już nie wrócą, czy dla tych, których to wkurwi po prostu, <laughs> że to zostało utrudnione? No dla mnie to była dziwna zmiana. Teraz chcą udobruchać chyba znowu obie te grupy, to znaczy ułatwić to, ale nie za bardzo. Niestety nie wiemy, jak to będzie wyglądało w grze do końca, bo wiecie, to, że oni tam sobie powiedzieli, że to będzie o tyle tierów tego pita trudniej, o tyle łatwiej, to jest zawsze ciężko wyliczyć, ile nam faktycznie zajmie te levelowanie, czy te wbijanie paragonów, czy te wbijanie tych gemów, czy zdobywanie legend. Mi się wydaje, że generalnie clue powinno, jeżeli chodzi o tą gierkę, to clue tego, jak długo gra się w sezon, powinno zależeć od tego, jak łatwo jest wydropić unikaty w ogóle. A nie tam unikat wydropisz na drugi dzień, a potem tylko jego szlifujesz, nie? Wydaje mi się, że jednak powinno to wyglądać inaczej, że te unikaty powinny być naprawdę rzadkie, a te moce z tych pseudo-legend, które mamy w grze, powinny być po prostu ciekawsze i to by mocno poprawiło. Wiem, że to jest takie Taki bardzo <laughs> ogólnikowe podejście, że no zróbcie grę ciekawszą, to będzie ciekawsza. No ale takie jest po prostu moje zdanie na ten temat i mi się wydaje, że koniec końców dużo się nie zmieni, ewentualnie się to trochę wydłuży. Z takich zmian wywalono też tę kapliczkę błyskawic, bo generalnie w porównaniu do tej z Diablo 3 to ssała. Na papierze, szczerze mówiąc, wydawała się ciekawsza. Szczególnie jak się grało w tej pierwszej becie, bo była dużo mocniejsza, ale teraz, kiedy mamy tak O, tak by the way, właśnie. <laughs> O to chodzi, że nie mogę używać teraz swoich skilli i wielu ludziom to przeszkadzało. Na początku gry to nie było tak bolesne, bo ona właśnie była mocna, a buildy nie były tak wypracowane. Teraz jak już mamy bardzo zależne od siebie skille, buildy i różne tiki, no to po prostu boli, że po prostu nie mamy depsa w zasadzie przez ten czas, dużo mniejszy. W Diablo 3 można było używać wszystkich skilli w trakcie tego działania tego Conduit Shrine'a, a i jeszcze dostawaliśmy dodatkowy buff, więc to zawsze cieszyło. No tutaj teraz tego nie ma. Zbufowano też wydawanie oboli u tego gościa. Wiecie, kupowanie itemów za obole. Podobno teraz ma być dużo, dużo, dużo lepszy z tego drop. Co w połączeniu z tym, że generalnie drop jest dużo mniejszy, dużo mniej legend leci, dużo mniej unikatów podobno leci, to ma być, po prostu ma to zadziałać tak, że będzie nam się chciało wracać i wydawać te obole. Nie wiem jak wy, ale ja te obole po prostu na samym początku może trochę powydaję, a potem mam w dupie. Obstawiam, że wy również. Ancestral nagroda, nagroda z gwiazdką z drzewa szeptów zostaje w grze na stałe. Ludziom się to podobno podobało. Ja szczerze jej nawet nie miałem ochoty nigdy zobaczyć, bo w ten sezon grałem zbyt mało. Jak widzicie, to jest, tak sobie odpaliłem właśnie na sezonie gram teraz, mam 50 level. Nigdy nie wbiłem więcej tego levelu, bo ten sezon mnie totalnie znudził przez to, jak był łatwy. Generalnie Diablo 3, 4 było mega łatwą grą i nie wymagającą zbyt dużo. W zasadzie łatwą, no. Za szybko dostawaliśmy wszystko, a potem tylko doszlifowaliśmy procenciki, co było głównym moją bolączką, jeżeli chodzi o Diablo 3. No i tutaj jest to powtórzone i jest to spotęgowane. I z tym mają devowie walczyć w tym następnym sezonie. Jak wyjdzie, zobaczymy. Jeżeli chodzi o tą Ancestral Nagrodę, no to w porównaniu właśnie w jakby takiej relacji z tym, że ma podobno lecieć dużo mniej wszystkiego, no to powinna ta nagroda dużo bardziej cieszyć. Znowu, musimy zobaczyć, jak to działa w realu. Czy faktycznie jest tego tak dużo mniej.
Łatwiej leveluje się glify z powodu tego, że pity są dużo trudniejsze. Tak, generalnie te glify były w zasadzie na tym PTR-ze podobno nie do wylewelowania, bo pity były tak mocno utrudnione i teraz podobno łatwiej się je, znaczy teraz po tych zmianach ułatwili po prostu ich levelowanie. Żebyśmy... Podobno jest to fajnie zbalansowane, zobaczymy znowu w praktyce. Ja już im tam w nic nie wierzę. Levelowanie i poziom kontentu będzie troszkę znormalizowany. Przepraszam, zrobiłem takie notatki i sobie na nie zerkam, ale to już mówiłem właśnie na początku, troszeczkę znormalizują to, bo podobno ten PTR był kurwa za trudny. Mi się nie wydaje, że był, ale oglądałem potem po moich wypocinach na temat tego PTR-a, oglądałem trochę filmów Dartiana i Kondysa. No cóż, muszę tu im zaufać, że faktycznie było dużo trudniej. I zważając na to, że to ma być gra dla casuali, oczywiście casuale to jest dużo większy range niż ludziom się wydaje, no to powiedzmy, że jest to zmiana generalnie na plus. I teraz zmiany, które w zasadzie, których głównie dotyczył ten stream, czyli Battle Pass i droga sezonowa. Słuchajcie, ten popiół, który był w Battle Passie, który był uważany przez wielu za pay to winową mechanikę, która pay to winem ogólnie nie była. Był jakiś tam sezon, gdzie gdzieś to zostało przesunięte, obstawiam, że niechcący, na taki poziom, w którym przez kilka minut mieliśmy, ci co płacą, mieli 3% więcej expa. To było w sezonie, w którym <laughs> wbija się level bardzo szybko. Generalnie taki pay to win, że no nie było to pay to winem. Dla mnie bardziej pay to winom już były skrzynki, już są skrzynki w PoE, tak szczerze. Gdzie to też jest abstrakcja nazywanie tego pay to winem. No ale teraz jak już wywalili te popioły zupełnie i już nic nie można kupić za walutę prawdziwą, w sensie żadnych broń Boże buffów ani nic, no to moi drodzy, w tym momencie PoE już realnie jest bardziej pay to win od Diablo. Bo w Diablo już teraz nic, zupełnie nic nie będzie wpływało na mechanikę gry, a w PoE tak. Oczywiście jest to, co jest w PoE, to jest nazywanie tego pay to winem, to też jest poniekąd głupotą, bo to jest takie ułatwienie. No, przepraszam, definicja jest taka, że jeżeli coś wpływa na gameplay, to jest pay to winem, tak? Jeżeli nam coś ułatwia, to jest pay to winem. Ja bym troszeczkę to rozgraniczył, ale jeżeli już idziemy z definicji, no to z definicji w PoE jest taka mechanika, w Diablo jej nie ma. Ale żebyście się już tutaj nie spruli w komentarzach, to mimo wszystko uważam PoE za lepszą gierkę, mimo wszystko.
Aczkolwiek aktualnie lepiej mi się pyka w Diablo, nawet na ten moment, bo w PoE pograłem start sezonu i powiem wam, że się tak kurwa odbiłem, że to jest dramat. Ale do tego wrócimy w pogadankowej sekcji, co tam robiłem przez ten czas, kiedy mnie nie było. Nowy system Battle Passa. Niespecjalnie mnie to dotyczy, bo ja żadnych Battle Passów nie kupuję. Ale <laughs> w tym nowym systemie o dziwo kupię, ponieważ, uwaga, mam 600 platyny z pierwszego Battle Passa, którego dostałem darmowego, <clears throat> której tej to platyny nie wydałem, a w nowym systemie Battle Passa będzie zupełnie inny system, w którym kupujemy sobie takie odnogi. To oczywiście jest podyktowane, nie chcę się tutaj nad tym specjalnie rozwodzić nad tym, jak to działa i dlaczego to tak działa, ale generalnie takie rzeczy też, jak sobie zobaczycie, to są w innych gierkach, które są oparte na Battle Passie, na przykład w PUBG, że sobie kupujemy specjalne skrzydło tego Battle Passa, w którym są część nagród, specjalną walutą, którą zdobywamy w grze, sobie te waluty kupujemy, ale żeby sobie te waluty kupić, znaczy żeby te rzeczy sobie kupić za tą walutę, no to musimy sobie za realne pieniądze kupić dostęp do tego. Tym razem kosztuje to mniej, jest to podzielone na mniejsze sekcje. No i po prostu teraz powiedzmy, że za darmo będziemy mieli jedno skrzydło takie, w nim platynkę do odblokowania, a w tej platynce do odblokowania, moi drodzy, będziemy za tą platynkę do odblokowania będziemy mieli za małą oczywiście ilość, żeby kupić następne skrzydło, czyli będziemy gdzieś tam podpuszczani do kupowania następnych, bo już elementy setu z pierwszej części Battle Passa będziemy mieli, tak? Oczywisty cash grab. Jak widziałem, na papierze wydawało mi się to spoko nawet, ale potem jak widziałem, jak ktoś wyliczył w komentarzach, jak to ma działać realnie, jeżeli chodzi o wydawanie pieniędzy, no to w teorii ci, co wydają pieniądze, będą wydawali więcej. Więc szczerze, ja nie mam zamiaru wydawać żadnych pieniędzy, wydam sobie tylko tą platynkę, którą mam. Oh shit, albym zdechł, a to jest hardcore, tak przypomnę. Więc mnie to specjalnie nie dotyczy. Jeżeli ktoś wydaje na to pieniądze, no to niech się wypowie w komentarzach, jak to działa. Collab z Berserkerem, moi kochani, to mnie martwi niestety. Te kolaby mi się strasznie kojarzą z Fortnite'em i z Call of Duty aktualnym. Jeśli wiecie, o co mi chodzi. Do Diablo wejdzie event, który jest powiązany z marką Berserk. To jest jakaś manga, która jest podobno bardzo dobra, bardzo brutalna, bardzo mroczna. Opowiada właśnie o średniowiecznym jakimś O średniowiecznym horrorze jakimś tam. Nie wiem, nie jestem into anime i manga za bardzo, ale to może się niedługo zmienić. Od razu wam powiem, że stwierdziłem, że okej, wszystkie nerdowe rzeczy już, wszystkich już liznąłem nerdowych rzeczy ever. Brakuje mi tylko właśnie tej mangi i anime do sprawdzenia. I postanowiłem dać szansę. I dużo strasznie się ludzie spuszczają nad solo levelingiem. Więc stwierdziłem, okej, sprawdźmy to. I moi drodzy, co zrobiłem? Zakupiłem sobie pierwszy tom solo levelingu. Muszę przyznać, że jest przynajmniej ta manga, to ja wiem, że to nie jest manga, bo to się jakoś inaczej nazywa, bo to w ogóle jest jakiś po prostu komiks taki koreański. Ale muszę przyznać, że no, ten komiks jest totalnym kurwa gównem. Nie wiem, jak ktoś może się tym podniecać. Naprawdę, nie mam pojęcia. Po pierwszym tomie przynajmniej to to jest totalne gówno. I gdyby się ludzie tak nie podniecali tym fest i duża część moich znajomych i tak dalej nie twierdziła, że to jest po prostu dzieło wybitne, dalej, że podobno się tak rozwija, jest tak dojebane, no to bym na pewno drugiego nie kupił. A tak to jeszcze dam szansę, drugi, może trzeci kupię, bo nie są one drogie, po 20 parę złotych są te komiksy, więc sprawdzę, spróbuję. No ale no przyznam szczerze, że no totalny jest to dramat, kurwa, jeżeli chodzi o narrację. Albo może ja się zrobiłem jakiś super dojebany krytyk, który się teraz dopierdala totalnie do wszystkiego i nie rozumiem, kurwa, co ludzie w tym lubią, a tak samo kiedyś, wiecie, ja lubię Godzillę na przykład, ktoś powie, że to jest zjebane. No ale dobra, nieważne, bo gadaliśmy o Diablo, a schodzimy, kurwa, na Godzillę i jakieś mangi tutaj. Pojawiła się też podczas mojej, że tak powiem, nieobecności roadmapa Diablo 4, która mnie załamała totalnie. Bo zapowiadali tą roadmapę i zapowiadali, i mówili, że będzie, niedługo się pojawi, pracują nad nią i w ogóle. I powiem wam, że no totalny dramat jest ta roadmapa, tam na niej nic nie ma ciekawego. No okej, jakiś rework dungeonów, Nightmare Dungeonów, no ale tak, to jest Blizzard, ten rework może okazać się w ogóle nie ten. I słuchajcie, to jest jedyne, co z tej roadmapy idzie wyczytać, że będzie fajne. Bo na przykład, nie wiem, to, że będzie dodatek w przyszłym roku, w którym będzie nowa klasa, to chyba, kurwa, chyba wszyscy wiedzieli. A na tej roadmapie jest, wiecie, tu moce Horadrimowe, nowy pet, nie? No, jakbym pokładał nadzieję jakąś w tą gierkę jeszcze wielkie, no to by był moment, w którym bym totalnie się załamał. I ci ludzie, podejrzewam, którzy to jeszcze pokładają nadzieję w tej gierce, no totalnie są teraz załamani. <laughs> Chyba że no tyle im wystarcza. Nie, właśnie na to czekałem, że zapowiedzą nowego peta, nie?
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten Campfire Chat, z tego co widzę. Tutaj wszystko sobie rozpisałem. Oczywiście będą też inne zmiany, żebyście tutaj nie odebrali mnie źle. One były na poprzednich Campfire Chatach omawiane i w poprzednich moich filmach, więc możecie sobie zerknąć. Jeżeli chodzi o ten sezon, ja sobie w nim wystartuję. Stęskniłem się za Diablo. Teraz jak sobie odpaliłem specjalnie pod ten film, zobaczyć jak gra działa, jak to wygląda i tak dalej. Przyjemnie mi się klika, a bardzo odbiłem się od PoE. Tak więc teraz, jeżeli byliście tutaj tylko po to, żeby mieć informacje o tym, co tam się kurwa w Diablo dzieje, to po pierwsze, ja nie jestem dobrym <laughs> źródłem informacji już teraz, bo za mało gram w grę. Polecam zerknąć sobie do Dartiana, do Kondysa. Obstawiam, że ten kanał niedługo stanie się tylko i wyłącznie ekipą moich widzów stałych. Oglądalność się dużo zmniejszy, ale ja to robię dla siebie w sumie. I dla tej mojej grupki widzów, która jest ze mną cały czas. Tak więc, moi drodzy, odpaliłem sobie sezon w Path of Exile i powiem wam, że strasznie się odbiłem i to zanim przeczytałem cokolwiek negatywnego na temat tego sezonu, bo ja generalnie staram się nie czytać żadnego tego, żeby nie mieć, żeby nie wpłynęły na mnie jakieś zewnętrzne informacje, żeby nie patrzeć przez ich pryzmat jakoś. A chciałem sobie jakąś tam pogadankę też z Dartianem zrobić, szykujemy ją i szykujemy o tym PoE, a coś nam nie idzie. I muszę wam powiedzieć, że byłem napalony na start tego sezonu nowego. Na początku tak byłem taki me, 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 me. Ale później, jak wiecie, ekipka się zebrała i stwierdziłem, że kurczę, to będzie świetny wieczór. Odpalimy sobie piwerka, cały, cały wieczór z ekipką, przejdziemy z tą kampanię. Ja tą kampanię naprawdę bardzo, bardzo, bardzo lubię, lubiłem przynajmniej. Zrobiłem ją 3 razy w poprzednim tym wipe'ie, w poprzednim tym patchu i stwierdziłem, że no muszę się przeprosić z tym, co mówiłem wcześniej, bo cały czas twierdziłem, że no kampania w ARPG i robienie jej w kółko, no to jest jakiś dramat, a szczególnie w PoE. Ale okazała się w tym PoE być tak dobra, że stwierdziłem, że kurwa, no ej, dla mnie zajebiste i mogę ją powtarzać często i przeprosiłem się z tym, ale <laughs> teraz jak odpaliłem ten sezon, to po pierwszym akcie po prostu prawie się zżygałem. Prawie się zżygałem. To było tak chujowe doświadczenie ten pierwszy akt. Może miało wpływ na to, a raczej na pewno miało wpływ na to, że grałem Warriorem, który moim zdaniem na pierwszych levelach jest tak chujowo zdesignowany, że to jest dramat. Możemy się nad tym pochylić w jakimś filmie, ale no dla mnie jest bardzo kiepsko zdesignowany, przynajmniej te początkowe umiejętności, początkowe umiejętności, plus do tego to, że myśmy grali już po jakimś nerfie czy coś takiego i wyglądało to tak, że ja biegałem i nie zdążyłem animacji ataków wykonać, kiedy moi kumple, którzy grali witchkami, no wczyścili całą mapę. Więc dla mnie to był terrible experience, naprawdę. O, proszę. I się odbiłem mocno i nie miałem w ogóle ochoty wracać do tego Path of Exile, a obiecałem sobie, nie wiem, czy pamiętacie, że już tych takich live service gierek sobie w tym roku dużo mniej będę ogrywał i o dziwo ogrywałem dużo mniej. W zasadzie to był jeden wieczór z tym PoE, plus no teraz będzie ten start sezonu w Diablo, czyli dopiero w maju coś tam se zagram w jakiegoś tam hack and slasha live service, a tak to bardzo mocno singlówki. Singlówki, gry fabularne. Słuchajcie, w końcu usiadłem przy tym Baldurze, jestem w trzecim akcie, jestem zachwycony Baldurem. No mógłbym zrobić osobny film o tym, jaki ten Baldur jest dojebany i jakie tam nawiązania są z poprzednich części, nawiązania z D&D, z RPG-ów, z kampanii, wstąpienie do Avernusa. Ja tam, no ja się czuję po prostu, dla mnie to jest mega gierka, plus ma tonę fanserwisu. Kurwa, no to jest takie połączenie dojebane. To jest tak, jakby wyszedł nowy film ze Star Warsów taki dojebany i miałby tonę fanserwisu. No coś pięknego. Zwykle to jest albo tona fanserwisu, albo dojebany film. A no czego nie można powiedzieć ostatnio o produkcji ze Star Warsów, ale nowy Andor wyszedł, moi kochani, obejrzałem 3 odcinki. Brilliant, zajebisty. Obejrzałem też 2 odcinki The Last of Us. Totalne gówno. W porównaniu do gry oczywiście. Jeżeli ktoś nie grał w grę i tak sobie po prostu ogląda, to to może być całkiem przyjemne. Natomiast wierzcie mi, że w grze narracyjnie zostało to zrobione kurwa miliard razy lepiej i nie wiem, jaki debil tam siedział przy tym scenariuszu i to tak spierdolił. Jeżeli chodzi o The Last of Us. Co ja tam jeszcze miałem wam opowiedzieć? Poczytałem książeczki, Warhammera czytam. Przeszedłem sobie Warhammera kampanię Space Marina 2. Totalne gówno, nie polecam. Gameplayowo jest strasznie płytkie i za pełną cenę, jakbym kupił to tylko dla kampanii, to bym się załamał. I co ja tam jeszcze? Mam dwie gierki nowe z Cthulhu, które będę wam chciał też pokazać między streamami. Wydają się ciekawe, jedna to chyba horror. Doom nadchodzi, 15 maja, oczywiście streamujemy. Coś się pobawimy z tym Doomem. A jeżeli chodzi o całą resztę, to moi kochani, będę miał dużo wolnego na start sezonu Diablo. Akurat 29 jest ostatni mój dzień pracy, 30 wszyscy sobie bierzemy wolne i całą majówę wolne. I to się idealnie składa, bo na 30 jestem umówiony na dziarę. Będę sobie robił tutaj na bicku takiego Vadera dojebanego. W planach jest taki, żeby miał połowę maski, wiecie, taki jak z serialu Obi-Wan z tym pękniętą maską. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jeszcze musimy się ugadać. Z takich rzeczy wczoraj znalazłem skakuna na dworze. Cholera, nie złapałem go, ale tak mi się spodobał. Ja mam arachnofobię tak swoją drogą.
Tak mi się spodobał na żywo, jak go zobaczyłem. Pierwszy raz go widziałem. Pierwszy raz widziałem skakuna w ogóle. Tak mi się spodobał, taki był zajebisty, taki był słodki. Patrzył się na mnie, taki zaciekawiony był, no bo po prostu tak mnie oczarował, że chyba sobie kupię. No a właśnie po nagrywaniu tego filmu lecę do paczkomatu po <laughs> start kolonii mrówek. Tak więc kurwa wujek się starzeje, moi kochani. Bardzo, bardzo, bardzo się starzeje. Przepraszam was za ten miesiąc nieobecności, ale uwierzcie mi, że nie dałoby rady inaczej, niestety, przy takiej tragedii, jaka się wydarzyła. To po pierwsze. Po drugie, bardzo dobrze mi zrobiło takie wyciszenie się. Nic nie oglądałem mediów gamingowych, nic nie słuchałem o gierkach. A, Oblivion, przepraszam, Morrowinda, Obliviona sobie pograłem. Też wam opowiem w sumie na streamie, nie będę tutaj wydłużał tego filmu za bardzo. Fajnie, bardzo się wyciszyłem. Też zerkałem na Discorda, nie martwcie się, czytałem, co tam sobie piszecie. Raz na jakiś czas się też starałem coś odezwać. No ale wiecie, w życiu bywa różnie. Jeżeli ktoś myślał, że porzucę kanał albo że passion lost, hashtag passion lost, to kurwa nie ze mną te numery, moi drodzy. Nie ze mną te numery. Dłuższe przerwy były, no gorszych sytuacji to może nie było, ale kanał był w dużo gorszych stanach, a i tak gdzieś tam wracałem i tak zawsze gdzieś kolejne rekordy swojego kanału pobijałem. I cóż, i nie inaczej będzie tym razem, moi kochani. Mam nadzieję, że fajnie wam się słuchało takiej pogadanki. Dajcie znać, czy chcecie tego więcej. Chciałbym też zrobić film na przykład na temat tego The Last of Us, dlaczego zostało to spierdolone. Chciałbym zrobić film na temat solo levelingu. Dlaczego ten komiks jest, pierwszy tom przynajmniej, chujowy jak barszcz ze strony narracyjnej przynajmniej. Bo dużo się o tej narracji uczę teraz i dużo widzę więcej niż kiedyś. To znaczy, kiedyś widziałem również to, ale nie potrafiłem tego nazwać i nie potrafiłem tego określić, skąd to się bierze. Teraz wydaje mi się, że potrafię. Mógłbym nagrać też film o tym Space Marine, chociaż to chyba wszyscy mają w chuju. Mógłbym wam pokazać, jak wygląda moja gra w Baldura, moje party, mój team, moje doświadczenie z Baldura oraz wiele, wiele innych. Ale moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowym sezonie Diablo. Czy wpadniecie na streamek i jakie materiały byście chcieli zobaczyć na kanale, jeżeli nie Diablo. Na razie o PoE nawet nie piszcie, bo na razie no, nie mam ochoty do tej gierki wracać. Szczerze mówiąc, do Epoka też niespecjalnie, ale może jak mnie na streamie przekonacie mocno, to ugnę się, zagram i może się wciągnę tak jak wcześniej, kiedyś. Ale nie wiem, czy to jest wina tych gier, czy to może wina mnie, że ja już nie potrafię tak w te endgame cisnąć jak kiedyś, żeby napierdalać 1000 razy jedną mapkę, żeby wydropić item, który ma 3% więcej kryta.
Nie wiem, czy już nie wyrosłem z tego. Bardziej mnie jara granie w kampanię danej gierki, feeling walki danej gierki. Być może, nie wiem, trudność jakiegoś nowego bossa, co ma PoE na przykład. To jest moje światełko nadziei, jeżeli chodzi o hack and slash aktualnie. I co? I widzimy się w następnym filmie. Do następnego. Pa, pa.